Na 10 pokniętych wyrwa sześć. Wszystkich nie przelecisz, ale próbować trzeba. To facet jest. No masz pojęcie, z czego się śmiejesz? Całuj się z facetem. Kur... Janek! Będziesz jadł wiecznicy? Właśnie, Janek. Nie interesuje mnie taki zarobek. Masz tylko skupować dla mnie dolary. Można by pomyśleć. Co pomyśleć? Jak szukać tego ubeka. Jak wejść? Zabrać torbę dwóm uzbrojonym ubekom i wyjść tak, żeby się nie obcięli. A okno? Ok. Odpada. Podłączyli prąd. Okay. Ujaramy ich. Dzięki, że się palenie. I dam im grzybki. Co? na dla pewności. Przekupstwo funkcjonariusza nasłynu. Absolutnie wykluczone. A poza tym nas jest trzech. Co tam macie?